Kończąc wczorajszą konferencję, zwróciłem uwagę, aby zachować wrażliwość na innych. To był kontekst cnoty pracowitości, ale tę wrażliwość wobec innych zawsze trzeba nam zachowywać. Tak jak to przedstawia dzisiejsza liturgia słowa. Czy to Ewangelia, która pokazuje nam dziecko. Jezus stawia przed nami dziecko i każe nam zachować wrażliwość wobec dziecka. Dzisiaj być może zbyt wiele jest takiej, pozwolę sobie powiedzieć, nadmuchanej wrażliwości. Niemniej jednak trzeba nam tę wrażliwość zachować. Nie w takim znaczeniu, że oto dziecko ma nami rządzić, że dziecko ma nami pomiatać, że jakby mimowolnie uczymy dzieci braku szacunku dla innych osób. Ale jednak mamy zachować wrażliwość na to, że dziecko jest kimś innym. Jakkolwiek przecież należy do naszej rodziny, jest z nami w tej samej drodze dzieciństwa takiego Bożego. Chcemy dostrzec dziecko takim, jakim je widzi sam Bóg, w jego niewinności, ale też, myślę, w jego ciekawości, w jego czystości, w jego prostocie. I chcemy się też od dzieci uczyć. Tak jak dziecko ma zaufanie, przychodzi do nas w wielu sprawach i trzeba nam nieustannie, nieustannie, nieustannie to zaufanie budować, podtrzymywać. To nie jest tak, że możemy zaufanie nakazać mocą autorytetu rodzicielskiego na przykład. Musimy starać się, aby to dziecko rozeznało w nas kogoś, komu warto zaufać, do kogo warto jest przyjść, do kogo warto jest się przytulić. Musimy się o to starać. Mimo tego, że, jak to czasem mówimy, jesteśmy dorośli, jesteśmy ważni. Chcemy się uczyć też od dzieci, że no właśnie zaufanie jest czymś, co się buduje, buduje i nigdy nie można nad tym poprzestać, że już coś mam.
Te więzi rodzinne, o których możemy tutaj mówić, one zawsze były podstawą wspólnoty franciszkańskiej. Franciszek, ja sobie nawet przygotowałem odpowiedni tekst. I gdziekolwiek bracia przebywają lub spotkaliby się, niech odnoszą się do siebie jak członkowie rodziny. I niech jeden drugiemu z zaufaniem wyjawia swoje potrzeby. Jeśli bowiem matka karmi i kocha syna swego cielesnego, o ileż troskliwiej powinien każdy kochać i karmić swego brata duchowego. A jeśli który z nich zachoruje, inni bracia powinni tak mu usługiwać, jakby pragnęli, aby im służono. W zasadzie o cnocie braterstwa, o cnocie życia braterskiego, albo szerzej mówiąc o cnocie, prawdziwej cnocie życia rodzinnego, o tym skarbie życia franciszkańskiego, już pokrótce chyba w każdej konferencji opowiadaliśmy. Tutaj chciałbym się skupić na tym, co jakby jest też i treścią nauczania Pana Jezusa w dzisiejszej Ewangelii. O cnocie takiego braterstwa umniejszonego. Kiedy Franciszek, jak to dzisiaj mówimy z perspektywy czasu, funduje zakon, gromadzi wokół siebie pierwszych braci, to mówi: chcę, aby byli mniejszymi. I tak też widnieje w tej oficjalnej nazwie zakonu. Zakon braci mniejszych. Zakon braci mniejszych. Chcę, abyśmy byli mniejszymi. Braterstwo w jakiś sposób chyba zasadza się właśnie na tej cnocie mniejszości, bycia mniejszym, ale jednocześnie też to nie jest tak, że ona jest jakby wyizolowana ze świata franciszkańskiego, że to jest tylko jakaś jedna rzecz, której się mamy trzymać, ponieważ ona jest wkomponowana w to wszystko, o czym wcześniej mówiliśmy. Nasze życie chrześcijańskie jest taką piękną kompozycją. Nasze życie chrześcijańskie i możemy dalej mówić franciszkańskie również, jest pewną harmonią, pewną wielopoziomową relacją. Tak czasami sobie to wyobrażam, jak przywołuję sobie na myśl Taki obraz z targu, gdzie jest piramida owoców, jabłka, pomarańcze, jedno na drugie, w taką piramidkę ustawioną. To tak sobie wyobrażam nasze życie, że każdy z tych pojedynczych owoców to jest jakimś elementem naszego życia. Tutaj w tym kontekście moglibyśmy powiedzieć jakąś cnotą. I ona nie jest wyizolowana, ona nie jest tylko jedna sama dla siebie. Franciszek to pięknie mówi, że wszystkie te cnoty razem współgrają. Wszystkie te cnoty jedna od drugiej będą się uczyć, jedna od drugiej będą zależeć, jedna z drugiej będą wypływać i wpływać wzajemnie na siebie. I mając jedną, w jakiś sposób też sięgamy po te inne naokoło jakby ustawione. I ta cnota mniejszości, ona też jest w jakiś sposób uwarunkowana braterstwem. Nie będzie jej, jeśli my nie będziemy nosić w sobie tego ducha życia braterskiego, tych więzi siostrzanych. Jeśli nie będziemy rzeczywiście, jak chce tego święty Franciszek, rodziną, to nigdy nie będzie nas stać na to, żeby żyć w umniejszeniu. W umniejszeniu, być, jak to powiedział współczesny, co prawda już nie żyjący, ale współczesny, chyba największy badacz pism, słów świętego Franciszka, ojciec Kajetan Esser, ten, który dał współczesnemu światu pisma świętego Franciszka tak, jak je dzisiaj znamy, w tym kodeksie, powiedział: mniejszość to jest odwaga bycia zawsze i wszędzie ostatnim. W rodzinie my się nie musimy bać. Tak jak powiedziałem, rozpoczynając, chcemy budować zaufanie. Chcemy być jak to dziecko. To dziecko, które stoi pomiędzy nami w zaufaniu, ale my też temu dziecku ufamy. Że nawet jeśli ono powie coś, co ten świat gdzieś naokoło mógłby uznać za głupie, za bezczelne, to ponieważ ono jest nasze, ponieważ ono jest wśród nas i my do niego mamy zaufanie, wiemy, że ono nie mówi tego po to, żeby w jakikolwiek sposób nam uchybić lub nas ukrzywdzić. W zaufaniu. To życie rodzinne i to życie braterskie jest jakby takim fundamentem naszej odwagi bycia ostatnimi.
Chcemy to budować. Tak jak powiedziałem, to nie jest coś, co się nagle pojawia, co się nagle staje bez naszej przyczyny. My chcemy to budować. I znowu jakby trochę szerzej zatoczymy krąg, zobaczymy, jak te inne cnoty, o których wcześniej mówiliśmy, mają na to wpływ, zaczynając od tej pierwszej, o której mówiliśmy, od cnoty pobożności. Cnoty, która daje nam znajomość Boga, przyjaźń z Bogiem i, bądź co bądź, braterstwo z Bogiem. To nasze ćwiczenie się w znajomości Boga, w czynieniu tego, czego od nas oczekuje Pan Bóg. Braterstwo w umniejszeniu. Dość szeroki temat. Myślę, gdybyśmy tak się, jak to się mówi, zawzięli, to moglibyśmy nawet z tego bez problemu uczynić osobne rekolekcje. Życie w braterstwie. Jak ono w naszym życiu może się przejawiać, to braterstwo, w różnych momentach, bo to będzie też braterstwo na przykład w tych relacjach przełożony podwładny, ale też i odwrotnie, podwładny przełożony. To będzie tak jak tu chociażby w tym fragmencie przeczytanym przed chwilą z drugiej reguły świętego Franciszka, relacja z naszymi chorymi. I znowu nie tylko zdrowy chory, ale również chory w kierunku zdrowego. To są zawsze relacje wzajemne. Zawsze relacje, kiedy my odnajdujemy kogoś mniejszego, ale też i sami chcemy zdobyć się na odwagę wobec niego, wobec tego, który sam może czuje się niezdolny do niczego, sam może czuje się bezradny, sam czuje się może ostatni. Chcemy również i wobec niego uczynić siebie właśnie z taką odwagą ostatnimi. To jest pewien nasz kodeks postępowania. Franciszek, który chce być mniejszy. I znowu nie mówimy tylko o jakiejś cesze charakterystycznej dla rodziny franciszkańskiej, ale mówimy tutaj w tym kontekście rekolekcji o cnocie, czyli o czymś, o co trzeba się starać. Nie jest to nam dane, bardziej zadane. Że chcemy to odkryć jako powołanie dla siebie, wspólne dla całej rodziny franciszkańskiej. Coś, o co trzeba nam się starać, coś, z czym pewnie też i tak trzeba nam się borykać, bo przecież w każdym z nas jest to, co święty Jan Apostoł nazywa pycha żywota. Pycha żywota. Ta pożądliwość, o której mówi święty Jakub w dzisiejszym drugim czytaniu.
Pożądliwość. Czasami pewnie i na to wpływa to, co kontynuuje Jakub apostoł, bo źle się modlimy. Dlaczego się źle modlimy? Dlatego, że modlimy się egoistycznie. Można się źle modlić. I nie tylko, że się nie modlić, ale właśnie źle się modlić. Mieć na względzie tylko i wyłącznie siebie i swój własny interes. I to może nawet nie w pełni świadomie to robimy. Nie podejrzewam nikogo o to, że oto świadomie stawia siebie samego na tym piedestale, na miejscu należnym Bogu, ale no tak właśnie nauczyliśmy się. Tutaj to słowo jest bardzo ważne, żebyśmy je znaleźli. Nauczyliśmy się, a więc możemy się nauczyć również i tego schodzenia z tego ołtarza, który samym sobie postawiliśmy. Można się tego nauczyć, schodzenia w te niziny, w tę niskość, w ten wybór Pana Jezusa, bo przecież to On zszedł najpierw do naszego poziomu. Uniżył samego siebie. Uniżył samego siebie. Cnota, która powoduje, że potrafimy odnaleźć się w każdej sytuacji. W każdej sytuacji, ponieważ nie bronimy przystępu do siebie. Tak jak święty Franciszek to powiedział, jeśli ktokolwiek do was przyjdzie, nieprzyjaciel czy wróg, przyjmijcie go. Już o tym mówiłem, tu tylko tak wspomnimy to słowo brat i dodajmy od razu też i siostra. W słowniku świętego Franciszka to jest jak tytuł szlachecki. I obdarzał nim tych, których dopuszczał do siebie. Byli braćmi. Byli braćmi. I dodaje biograf, rzeczywiście mniejszymi. Byli braćmi rzeczywiście mniejszymi. O takiej wrażliwości świętego Franciszka świadczy szczególnie, to jest moja osobista opinia, moje osobiste zdanie, świadczy szczególnie jeden dokument, który jest taki może niepozorny. To jest błogosławieństwo, to jest w zasadzie list, który Franciszek skierował do brata Leona. Na całe szczęście zachował się on w oryginale. Tak jak go Franciszek ręką napisał, tak do dzisiaj jest zachowany, jest w skarbcu katedry w Spoleto. I tam w tym liście, ja pozwolę sobie go też tutaj zacytować, bo to jest ważne, żeby go znać. Franciszek pisze tak. Bracie Leonie, twój brat Franciszek śle pozdrowienie i życzy pokoju. Tak mówię do ciebie, synu mój, jak matka. Bo co do tego wszystkiego, o czym rozmawialiśmy w drodze, pokrótce tym słowem postanawiam i radzę, i jeśli będziesz kiedyś potrzebował przyjść do mnie po radę, zaprawdę tak ci radzę. Jakikolwiek sposób wydaje ci się lepszy, aby podobać się Panu Bogu i iść Jego śladami i za Jego ubóstwem, postępuj tak z błogosławieństwem Pana Boga i moim pozwoleniem. I jeśli odczuwasz potrzebę ze względu na twoją duszę lub dla innej pociechy twojej i chcesz, Leonie, przyjść do mnie, przyjdź. Dlaczego ten dokument jest taki bardzo ważny, ale też taki, no piękny, piękny? Bo on pokazuje prawdziwego Franciszka. Tak jak zaznaczyłem wcześniej, to jest oryginał, który możemy w internecie go znajdziemy, zdjęcie tego dokumentu. Możemy zobaczyć, jak Franciszek własną ręką ten dokument napisał, jak te słowa tam są rozłożone na stronie. I kiedy patrzymy na ten dokument, tak jak ja go teraz przeczytałem, no widzimy całość. Ze słuchu tego nie rozpoznamy. Właśnie trzeba popatrzeć na autograf świętego Franciszka, bo on pisze w ten sposób. Bracie Leonie, szliśmy całą drogę, wałkowaliśmy ten sam temat twoich wątpliwości, jesteś po prostu uciążliwy. Radzę ci ostatni raz. Jeśli sobie pomyślisz, że mógłbyś tak zrobić i to będzie dobre Panu Bogu, miłe, to tak rób i nie zawracaj mi więcej głowy. Kropka. Odłożył ten list, jak to mówimy, do szuflady, przespał, na drugi dzień wyciągnął go i dopisał. I to wyraźnie widać na tym autografie, że to jest dopisane, jeszcze tak wciśnięte tam. Ale jeśli będziesz chciał do mnie przyjść, to jednak przyjdź. Wrażliwość wobec drugiej osoby. Nam wiele rzeczy może się w tym naszym życiu braterskim wydawać, no to przecież to jest takie proste, po co mi zawracasz głowę? Ale dla tego człowieka nie. Życie braterskie to życie w umniejszeniu Zawiera się nie w tych wielkich dziełach, które czynimy, w takich rzeczach, które moglibyśmy powiesić na sztandarze. Tak? Widzimy taki wielki afisz, wielki baner, oto jestem mniejszy, czy jestem mniejsza, jestem siostrą, jestem bratem, ale właśnie w takich drobiazgach, kiedy my wpuszczamy i pozwalamy tym ludziom rządzić się w naszym życiu. Nawet nie w jakiś taki oficjalny sposób, tak? Kieruj mną. Chociaż przecież nasze wybory na kapitułach na przykład, na urzędy wybory, tak? One są też wpuszczaniem innych do mojego życia. I nie podejmujemy tych wyborów dlatego, że my sami będziemy z tego drugiego szeregu sterować nimi, manipulować nimi. Tak? Wybierzemy słabego, którym będziemy mogli rządzić. To już swego rodzaju przestrogą jest ten fragment ze Starego Testamentu, który mówi: wybraliście oset, to oset wami będzie rządził. Więc musimy być świadomi, że chcemy wybrać tego, kogo wskazał Pan Bóg. I w swoim sumieniu wybieramy tego, kogo wskazał Pan Bóg. I pamiętajmy o tym zawsze, że to jest właśnie życie braterskie, życie siostrzane i to w umniejszeniu, bo my w tym geście głosowania tak naprawdę wpuszczamy innych do naszego życia. Chociaż może tego tak nie widzimy i tego tak nie nazywamy. Ale to jest przejaw życia właśnie takiego odpowiedzialnego życia w mniejszości. Ale życie w mniejszości to są właśnie takie malutkie rodzynki, kiedy my tego drugiego człowieka, jako nawet przełożeni, w jakiś sposób formalnie czy nieformalnie wobec niego wyżej postawieni, tak? W tej konkretnej sytuacji może tylko jesteśmy ciut wyżej, a my mu pozwalamy wejść w nasze życie. Wejdź w moje życie. Wejdź i usiądź. Bardzo prosty gest. Ja to powtarzam, gdzie tylko mogę. Prosty gest, usiądź. Nie trzeba dużo więcej. Usiądź. Bo wtedy my okazujemy temu człowiekowi nie tylko szacunek, nie tylko gościnność, która też mogłaby być jednym z tematów tych rekolekcji, cnoty franciszkańskie, gościnność, jak Franciszek tę gościnność okazywał, ale jest też właśnie takim umniejszeniem, bo ja poświęcam ci czas. Ja być może tracę dla ciebie czas, bo to, z czym przychodzisz, to nie jest aż tak wielce ważne, ale jeśli uznasz, że chcesz przyjść, to przyjdź. Przyjdź i usiądź. Tego nas uczy Franciszek w tym bardzo krótkim dokumencie, ale jakże pięknym dokumencie. Jeśli chcesz, Leonie, przyjść, przyjdź. Koniec, kropka.
Ty masz władzę w moim życiu. Dlatego to umniejszenie, wydaje mi się, tak pięknie przemawia właśnie przez ten konkretny, krótki liścik, który Franciszek przekazał bratu Leonowi. Umiejętność bycia mniejszymi. To jest właśnie ten drobiazg w naszym życiu braterskim, siostrzanym, który możemy praktykować i którego możemy się uczyć właśnie po tych prostych gestach. Tak jak to dziecko wchodzi w naszą wspólnotę rodzinną, jest czymś drobnym, ale które zmienia, kompletnie zmienia nasze życie. Drobiazg, który kompletnie zmienia nasze życie. Tak każdy inny, siostra, brat, którzy wchodzą w nasze życie, zmieniają nasze życie. I możemy być kimś, kto będzie traktował ich z mocą autorytetu, ja tu rządzę, to jest moje życie i nikt mi nie będzie mówił, co mam czynić, albo też właśnie w ten sposób, żyjąc w prostym, braterskim, siostrzanym umniejszeniu. Amen.